Wieczorna pielęgnacja Mary Kay, zestaw Time Wise. Zapraszam. Demakijaż oka, płyn beztłuszczowy do demakijażu na waciki. Przytrzymuję, rozpuszczam. Następnie mycie, mleczko 4 w 1 do skóry normalnej i suchej, w moim przypadku w użyciu z wodą. Ściągam cały makijaż, cały dzień. Szmateczką z wodą zdejmuję to, co zostało mi po całym dniu, co skóra wyprodukowała i co było w makijażu. Osuszam delikatnie twarz. Płyn nawilżający, odświeżający z kwasem hialuronowym, z mirtem. Przytulam się do niego, moja kochana, moja śliczna. Następnie krem pod oczy, malutka porcyjka na palce serdeczne. Aplikujemy pod brwiami, pod łukiem brwiowym i na kości jarzmowych i rysujemy sobie okulary. Kolejny preparat uszczelniający naczynka krwionośne do cery płytko unaczynionej, ale też do każdej. 4 pompeczki, 3, 2, jak lubisz, serum nocnego pod krem. To jest nierozłączny duet. I ostatni element pielęgnacji, nocny krem. Pamiętamy też o szyi z przodu i z tyłu. Dobranoc i spać nie idź od razu, najpierw poczytaj, bo wszystko wytrze się w poduszkę. Zapraszam.